Witam, dzień dobry moi drodzy. Witam, witam bardzo serdecznie. Witam, o zdrowie pytam. Lecimy, moi drodzy, karty na 12. Ja nie lubię przedłużać, bo ja jestem, jak zacznę gadać, to końca nie ma. Karty na 12 marca. Bardzo się cieszę, że już jest 12. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję za każde miłe, ciepłe słowo. Życzę tym, którzy urodzili się 12 marca, zdrowia, szczęścia, pomyślności, pieniędzy w ogóle życzę. No i niech Wam się poukłada wszystko tak, jakbyście chcieli. Karty na 12. Praca. Dom. Co przyjdzie nieoczekiwanie. Rezultat dnia. Wasza rola. Zdrowie. Cóż Wy macie w głowie? Miłość zobaczymy. Miłość. Wiadomość z góry dla Was. To może być w ogóle niezwiązane z tym dniem. Wyrocznia. Wyrocznia dla Was. Przydałyby mi się kolejne wyrocznie, ale Wam powiem szczerze, jak szukam czasami jakichś fajnych wyroczni, to one mają bardzo płytkie przekazy. Dobra, lecimy pracę. Co przy pracy? Różnie, różnie. Może Wam coś było obiecane, a nie wiecie jak będzie, co będzie, a może Wam były obiecane jakieś pieniądze, a może jakieś stanowisko. Współpraca pokazuje się dobra. W ogóle. Tylko czemu ten sąd ostateczny? Może ktoś odchodzi. Tak mi karty pokazują. Coś się kończy, ktoś odchodzi. I teraz jakby przy pracy nie wiadomo jak będzie, co będzie. Co to będzie, co to będzie? Jak to będzie? Jak to by się mówiło? Kurczę. Było jakieś takie powiedzenie, oczywiście nie pamiętam. <laughs> Co przy domu? O, tu przy domu to będzie się działo, bo tu widzę, że jakaś nowa droga. Może było spotkanie. Może być taka sytuacja, że zaczniecie zarabiać w domu też. Karty mi teraz pokazują, wiecie? I to jest droga, jeżeli wy macie taką sytuację, że zaczynacie pracować w domu, to wam powiem jedno, że to jest droga do sukcesu. Naprawdę. Jeżeli zaczynacie pracować w domu, robić coś w domu dodatkowo, to karty mówią o tym, że do 2 lat będą z tego fajne pieniądze. Nowe początki, nowe działania. Może być taka sytuacja, że się uparliście na coś, że chcieliście czegoś i teraz zaczynacie działać przy domu. Tak mi karty pokazują. Może być też, że niektórzy zostają sami w domu, bo się rozstali, ale są z tego powodu bardzo zadowoleni.
Co przyjdzie nieoczekiwanie? Będzie trzeba poczekać. Będzie trzeba, wiadomość, że trzeba czekać. To przyjdzie nieoczekiwanie. W szczególności, jeżeli mieliście dać komuś jakąś zaliczkę, miało coś się wydarzyć, właśnie zadziać przy domu. Karty pokazują, że niespodziewanie okazuje się, że ktoś nie może przyjechać, że ktoś nie może czegoś zrobić, że trzeba będzie czekać. Jaki rezultat dnia? A, tak średnio na jeża. Coś spowolniło. Mieliście powera, miało się dziać, a karty pokazują, że rezultat dnia to jest spowolnienie. Czyli, ale też się zrobiło spokojniej. Dlaczego? Bo tu działania są jakieś pokazane. Moc w ogóle. Może ta wiadomość, która przyjdzie, że trzeba poczekać, spowolni jakąś akcję, sytuację, ale wy jesteście generalnie na początku cios, a potem karty pokazują, że okej, akceptuję to. Jaka wasza rola? O, spełniaj marzenia, karty pokazują. Macie coś na oku, czegoś chcecie, macie jakąś myśl przewodnią, która was w życiu prowadzi. To jest to, moi drodzy. Spełniaj swoje marzenia. Jak najbardziej idź w tym kierunku. Jak trzeba, idź w ogóle za ciosem, karty pokazują. Dla swojego dobra, dla stabilizacji, dla pieniędzy, idź za ciosem, broń się, jeżeli trzeba będzie. Wyskocz z mieczem, słuchajcie, brońcie swoich marzeń, tak? Będziecie spełnieni. Odetchniecie z ulgą i będzie wam lepiej w przyszłości. Jeżeli wy macie fajne karty, <clears throat> jeżeli wy macie plany, naprawdę, przy domu. Ta praca to się tak pokazuje, że nie wiadomo, co tam akurat tego dnia, ale w ogóle tu się pokazuje jakby dużo działań i tak dalej, dużo wielkich arkan. To kochani, to co się dzieje teraz w waszym życiu będzie się zadziewało. To jest w ogóle dobra droga i karty pokazują, odetchniesz z ulgą, będzie satysfakcja w przyszłości, tylko spełniaj marzenia, broń tych swoich marzeń. Ale się po prostu podekscytowałam. Zdrowie. Może być taka sytuacja, że wynik jakiś będziecie mieli zły. Jeżeli ktokolwiek robi wyniki teraz, jakiekolwiek, to karty pokazują, wynik może być zły i możecie być zdenerwowani. Natomiast nie ma tu dramatów co do tego wyniku. Może coś macie zaniżone, może coś macie podwyższone, może ten wynik okazuje się zły, a myśleliście, że będzie dobry. Nie ma tutaj dramatów moim zdaniem. Poza tym, jeżeli macie jakiś wynik badania jakiegoś złego, to zły jakiś wynik jakiegoś badania. Karty pokazują też nerwy tutaj. Nie wiem, ciśnienie, nawet wiecie, ktoś wam będzie mierzyć ciśnienie, powie, że ciśnienie macie nie wiadomo jakie i cokolwiek, jakiś wynik, karty pokazują, może być to też spowodowane, nie wiem, nerwami, stresem, ciśnieniem właśnie. Co wy macie w głowie? Dobry plan.
Macie jakiś plan. Kurczę, tutaj. Zawalczenia o coś. O nową pracę, o nową relację w głowie macie. Może chcecie zawalczyć jakąś relację, dlatego że karty mówią, że możecie jak tęsknić trochę za kimś, coś takiego się pokazuje. W ogóle macie jakby dobre nastawienie do przyszłości, ale też uważacie, że trzeba będzie chyba o coś zawalczyć. Te karty pokazują, że jak najbardziej, w szczególności przy marzeniach. Walcz o swoje marzenia. W miłości. A w miłości to puste marzenia doprowadziły do porażki i pomniejszenia waszej wartości. A to w ogóle jest bardzo złe. Dlatego, że te karty mi zawsze pokazywały, że będę się czuć źle, będę się czuć, nie wiem, nic nie warta. Natomiast to z reguły trwa chwilę, dosłownie w tej karcie. Natomiast tu karty pokazują, mogliście być w jakiejś iluzji, mogliście żyć jakimiś marzeniami, to was doprowadziło do takiego momentu, że w jakiejś relacji, w miłości, w znajomości, że stwierdziliście, że macie dosyć. Czujecie się być może z tego powodu źle. Ale to nie będzie trwało długo. Bo te karty mówią o tym, że ktoś mógł pomniejszyć waszą wartość, ale wy nie jesteście mało warci. Nie jesteście, moi drodzy. Tego ja jestem pewna. Wy na pewno nie jesteście mało warci. Tutaj się pokazujecie przy domu jako osoba konkretna, zdecydowana, która się nie boi pracy, nie boi się wyzwań w życiu. No, to tak jest, że no ktoś do kogo coś czujemy, potrafi najbardziej nas jakby tak, nie wiem, stłamsić, gdzieś tam zbić z tropu. Nie wiem, co powiedzieć, jak to <laughs> powiedzieć dalej. Wiadomość z góry. No i co? To tak jakbyście byli w stresie z powodu tego, że nie wiem, ktoś wam zrobił przykrość, że coś nie wyszło, że wy o tym myślicie, tak karty pokazują. Ale te karty, wiadomość z góry jest jakby, czy to na pewno była twoja bratnia dusza? Czy to na pewno? Czy zastanowiliście się nad tym? Bo teraz ta karta mówi o tym, że jeżeli traktowaliście kogoś wyjątkowo, czy na pewno ta druga osoba traktowała tak samo was? Bo tak to powinno wyglądać, że my stawiamy kogoś na tym piedestale, czy ta osoba jest dla nas bardzo ważna wtedy, kiedy ona spełnia nasze jakieś też oczekiwania. Czy na pewno ta osoba spełnia wasze oczekiwania? Bo karty mówią o tym, że możecie jeszcze czasami myśleć o tej osobie, zastanawiać się i im częściej wracacie do tej osoby, tym bardziej jest wam przykro. No w miłości ktoś wam pomniejszył wartość, moim zdaniem. Jaka jest wiadomość z góry? Zastanów się dobrze, czy ta osoba była ci na pewno bratnią duszą, czy ona cię rozumiała na pewno? Czy mogłeś, czy mogłaś być przy tej osobie sobą?
Jaka wyrocznia dla Was? Karta perspektywy. Patrząc na wszystko z boku, zawsze dojrzysz prawdę, nawet jeśli była ukryta. Tyle, moi drodzy, na 12. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.